Cześć, z tej strony Piter. Witam was w pierwszym odcinku serii ze Skyrima, czyli gry, która w zasadzie mnie ominęła w życiu... O! Okej. Dobra, tutorialami zajmiemy się później. W życiu Skyrima nie grałem. Jestem ciekaw, co ta gra ma do zaoferowania. I myślę, że razem się o tym przekonamy. Tutaj mamy teraz słynną memiczną scenę You finally awake. Tak więc myślę, że...
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania.
O, dokładnie.
Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda?
Tyle ze Skyrima znam.
Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Reszty nie znam, chętnie się dowiem, co mnie tutaj czeka.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój.
A póki co się może zamknę.
Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell.
Czyli wszystko twoja wina.
Ej ty, nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie.
Ja? No nie.
Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Okej.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Okay.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
A ty kim jesteś?
Ulfric, jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe.
Okej.
To jest niemożliwe!
Trochę się gubię.
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
Już na samym początku fabuły. To dobry znak.
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Okej, chcą nas ściąć.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Patrzcie!
Okej.
Generał Tullius, zarządca wojskowy.
Ciekawe, kim jesteśmy w takim... Ale mogę...
I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru.
Ale ja mogę bardzo szyję obrócić. Głowę w zasadzie, no szyję raczej nie obrócę.
Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Widzę FPS-y na Xboxie trochę niekoniecznie się trzymają 60.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem.
Nie do końca jestem zadowolony z tego powodu, ale...
Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Zabawne to jest to, że teraz jedzie związany na ścięcie.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Do środka. Już.
Tak, tato.
Wyładować tych więźniów z wozu! Biegiem!
Dlaczego jesteśmy więźniami? W sensie, dobra, oni to spoko, ale dlaczego ja jestem
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz?
więźniem?
Koniec trasy.
Oni to okej, bo ten na przykład się wyjaśnił, co tam chciał robić, ale...
Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Ale mnie z jakiego powodu...
Nie, zaczekaj!
Aha, dobra, było na początku fabuły wyjaśnione, nieważne, dobra, nie, już
Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
wszystko już rozumiem. Prawie.
Musisz im powiedzieć! Nie braliśmy w tym udziału!
Podchodźcie do pieńka, gdy usłyszycie swoje imię.
To pomyłka!
Po kolei.
O, mogę się... A, myślałem, że mogę się poruszać.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Czy on leci teraz tak na ścięcie, tak na...
Ralof z Rzecznej Puszczy.
Gdzie oni rozmawiają? A, tam są. Mogę się poruszać? Nie, dobra.
Lokir z Rorikstead.
A, bo ich wywołują teraz.
Nie, nie jestem buntownikiem! Nie możesz tego zrobić!
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Okej.
Zaraz.
No to było szybkie, no.
Ej ty, podejdź tu.
Kto by się spodziewał? Ja? O! Dzień dobry.
Kim jesteś?
Ja jestem tylko... Ja... O! Tworzę swoją postać! Ja tu tak przypadkiem jestem tylko zupełnie. Co? Tego się nie spodziewałem. LOL, mogę być jaszczurką! <laughs> XD, dobra. Dobra, może jakby... Mieszkaniec Skyrim. Dobra, tu jestem zwykłym jakby wojem, powiedzmy. Tu jestem czarnym wojem. Okej. Okej. Grubo, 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 widzę. Dobra, ja chyba pójdę standardowo. Nie orkiem, na pewno nie orkiem. Nordem. Standardowo sobie zagram Nordem. Aha, bo ja dalej... <gasps> To jest dopiero początek kreacji postaci. Ja już myślałem, że to już wszystko. Mogę być, rozumiem, kobietą. Ale to jest jakby nie na czasie gra, są tylko dwie płcie, hehe. <laughs> Dobra, już może nie będę żartował z płci, bo zaraz mnie tu zjedzą w komentarzach. Wygląd domyślny.
Żaden nie jest podobny do mnie. To może zagrajmy sobie... O takim dziadkiem sobie zagrajmy. Odcień skóry może niech będzie podobny do mojej chociaż. I niech będzie tak, dobra. Głowa. Uuu. Może nie będę tutaj jakoś... Kolor pyłu? Mogę sobie ubrudzić buzię normalnie. Blizny mogę sobie wrzucić. Jak popek. Dobra, może nie będę jakby tracił godziny na kreację postaci. Przeklikajmy to sobie. Jakby myślę, że postać sama w sobie nie jest jakaś mega istotna, w sensie wygląd postaci. Tak, chcę nazwać swoją postać, jestem Janusz. Na potrzeby tej serii będę Janusz. Pozdrawiam wszystkich Januszów. O. Dzień dobry.
Przybywasz do Skyrim w złym czasie, krewniaku.
Dlaczego?
Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
<gasps> Jestem tu przypadkiem, proszę mnie wypuścić.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
A odwal się!
Wedle rozkazu, kapitanie.
Problemy jakieś masz?
Przykro mi. Przynajmniej zginiesz na rodzinnej ziemi.
Pff, nie ma mnie na liście.
Za kapitanem, więźniu.
Nie ma szans. Nie, ja jakby... Ja ucieknę tak samo jak tamten kolega wcześniej, tylko jemu się nie udało, a mi się uda. Z jakiej racji chcą mnie ściąć? Przecież mnie nie ma na liście.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera.
Ja byłem tylko jakby widzem.
Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
Spektatorem tylko byłem. On wygląda jak Julius Cezar, ale taki po roku w Rosji.
Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
No dobra, no to jemu się należy ścięcie, ale...
To nic takiego.
Mi?
Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie. Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
<gasps> Generał Tullius! Tullius Cezar.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiego.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
To wy jest, jak sobie życzysz.
Lol, przerwał jej w połowie, <laughs> okej. Spoko, tak mu śpieszno?
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień!
To się połóż.
Sovngarde woła! Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
O, god damn it! Ale mu ładny koszyczek tam podstawili.
Ty cesarskie gnidy!
A to nie ten miał iść pierwszy? On taki chyba najbardziej tutaj
Nieustraszony aż do śmierci.
do zabicia jest.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Dawajcie jego, bo on jakieś czary tutaj odprawia.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Moja? Nie, <laughs> halo. Ja dopiero zaczynam tą fabułę, nie chcę jej już skończyć. Ale coś się stanie, te odgłosy dziwne, które słyszymy, to... O nie, tu jest ta głowa ścięta. Chyba rozumiem, dlaczego on chciał być <gasps> Smoczek!
Wartownicy, co widzicie?
Cześć, pan Smoczek. Jaki ładny smoczek, uratował mi życie. Chyba? Albo jeszcze nie? Okej, chyba już się nie będą mną przejmować, tak myślę. Tylko mam teraz inny problem, bo ten smok prawdopodobnie będzie chciał usmażyć również i mnie. Nie? Mogę ruszać się! Jej! Jak się biega? Nie, tak kucam, okej. Dobra, biegnę za tobą, ziomek, ale mam zamazane przed oczami.
Jarlu, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek.
Dobrze, co dalej, panowie?
Musimy się ruszyć natychmiast!
No ja już mogę się poruszać.
Przez wieżę! Dalej!
Dobra, okej. Zium. Zium, zium, do góry, zium.
Musimy oczyścić...
Mam nadzieję, że... <gasps> Ała! O, a tu... <laughs> Czy ja nie powinienem już nie żyć czasami, czy coś? <laughs>
Zobacz, czy tędy da się wyjść.
Zostałem właśnie centralnie spalony przez smoka, a dalej żyję.
To długi skok, ale powinno ci się udać.
Skakać?
Trzymaj się! Może znajdziemy inną drogę!
Y się skaka... Skacze. Skaka. Y się skacze, naprawdę? Dobra, mam tam skoczyć? Uuu, parkour. To jest Assassin's Creed, a nie Skyrim. Mogę butelkę zajumać? Nie, nie mogę. Ja jestem nieśmiertelny. Przed chwilą zionął ogniem na mnie, we mnie smok i ja dalej żyję.
Chodź do mnie, szybko!
Dajcie mi ten miecz i tego zaciukać.
Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie.
O, widzę, że mi świetnie. Ale ja się ciebie nie boję. O, o. O nie, dobra, tracę życie. Ale <laughs> jakoś bardzo powoli jak na starcie ze smokiem.
Trzymaj się blisko mnie. Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze.
Daj mi też jakiś miecz. Może ja mam jakiś miecz? Znajdź drogę do ogrodu, to jest moje... Okej, dobra, to szukam. W takim razie.
Trzymaj się muru!
Dlaczego skacze się Y-iem?
Dobra, dobra, wy tam... Ja uciekam do ogrodu przed smokiem. Dlaczego ogrodu to nie wiem, ale pewnie było to wyjaśnione w chwili, w której nie słuchałem. Zabłądziłem. Czy mi się... Czy ja mam za nim biec? Okej, dobra. No elo, ile można na ciebie czekać? Uuu. Trochę się cieszę, że byłem jakby pojmanym chyba złodziejem, albo jakimś tam, no generalnie byłem niewolnikiem na ścięcie, bo gdybym był jakby tutaj wojownikiem tego królestwa, to musiałbym się teraz bić z tym smokiem, a tak to mogę po prostu sobie uciec, na przykład.
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu! Musimy dostać się do środka! Szybko!
I to jest...
Chyba tylko nam się udało. Czy to naprawdę był smok?
Jak to?
Z tych, które zwiastują kres czasów?
Było jeszcze kilka osób obok tych drzwi, naprawdę nikt nie wszedł?
Powinniśmy iść dalej.
No dobrze, skoro tak mówisz.
Chodź tutaj, może uda mi się zdjąć te więzy.
<gasps> Ja dalej biegłem w tych, okej.
No i proszę. Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do wyboru. Ja sprawdzę, czy znajdzie się coś na te oparzenia.
Okay. Dzięki, Hadvar.
Może w jednej z tych skrzyń będzie pasujący na ciebie pancerz.
No chyba wiem już w której. <gasps> O! Biorę. Jak to na początku RPG, bierze się wszystko.
Lepiej się doposaż.
O, winko. Chochla, o, będę się bił. <gasps> Mogę krzesło zajumać? Nie mogę usiąść, <laughs> dobra, okej.
W jednej z tych skrzyń powinien być jakiś miecz. Rozejrzyj się.
Miska, co to jest? Dlaczego tego nie mogę wziąć? Wszystko mogę wziąć, ale tej ścierki...
Może w jednej z tych skrzyń będzie pasujący na ciebie pancerz.
Tak, tak, wiem w której. W tej jest pasujący do mnie pancerz, na pewno, bo jest strzałeczka. Ale ja chcę sobie pozwiedzać. Mogę się położyć spać?
W jednej z tych skrzyń powinien być jakiś miecz.
Tak, dokładnie w jednej z tych skrzyń jest jakiś miecz, na pewno.
Rozejrzyj się.
Tutaj nie ma nic. <laughs> Janusz. Nie wiem dlaczego Janusz generalnie. Ja nic nie mam do Januszy, tak żeby nie było, ale stwierdziłem, że będzie zabawnie, jak nazwę się, dajmy na to Janusz, a nie swoim prawdziwym imieniem.
Lepiej się doposaż. W jednej z tych skrzyń powinien być jakiś miecz. Rozejrzyj się.
Albo Piter. <gasps> Miska. No i tego znowu nie mogę wziąć. To jest jakaś ścierka?
Lepiej się doposaż.
<gasps> Pieniądz! Pieniądz bardzo ważny, biorąc pod uwagę to, że smok właśnie niszczy królestwo.
Lepiej się doposaż.
Mogę wiadro wziąć. Czy ja mam tutaj nieskończony ekwipunek, czy mam jakby ograniczenia pod tym względem?
Może w jednej z tych skrzyń będzie pasujący na ciebie pancerz.
Dobra, bierzemy ten pancerz. Tu jest żelazny miecz, ale jakiś miecz też był tutaj.
Lepiej załóż tę zbroję i machnij parę razy tym mieczem.
Będzie lepszy?
Nie zatrzymujmy się.
To też jest żelazny miecz.
To coś jeszcze tam jest.
Tak, wiem, że to coś jeszcze tam. O Jezu, będę musiał się bić na kontrolerze od Xboxa. Strasznie nie umiem się bić na padach.
Okej, jak to teraz założyć? System statystyki zadania nie. Tutaj? Nie. To jest poczekajka, okej, dobrze wiedzieć. Aha, było. Tak, tak. Przedmioty. O, to poproszę. Jak to mogę założyć? O, dobra. Okej. Lekkie buty. Nie mogę wyekwipować tej chochli drewnianej. Co za absurd. Kufel, onuce. Gdzieś tutaj jeszcze był ten miecz. O! Dobra. X, żeby przygotować broń. Ło! Dobra, lecimy na tego smoka.
Dalej, tędy.
Co to jest? Mogę użyć łańcucha? Jak? Mogę go pociągnąć. Aha, to rozumiem, że łańcuch, do którego były przykute jakieś osoby. Niewolnicy tak zwani. Byli przykuci.
Musimy się ruszyć! Smok rozwala w trzaski całą twierdzę!
Ciach, ciach. Ciach, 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 ciach.
Daj mi chwilkę.
Ale moment.
Zabrakło mi tchu.
Ziomek, czy ty jesteś jakby ze mną, czy...
Słyszysz to?
A to jest chyba ten ziomek, z którym jechałem na początku.
Gromowładni. Może da się z nimi dogadać.
Dobra, to git.
Poczekajcie, tylko...
Panowie!
Jeśli chcesz uciec, będzie.
To niechcący zupełnie. Mogę blokować, okej. Tak, dobra. Panowie, giniecie właśnie. Ale ładne. Ale ładne jakby przerywnik śmierci, powiedzmy, <laughs> nazwijmy to tak, z braku lepszego słowa.
Zobaczmy, czy uda mi się otworzyć te drzwi.
<gasps> Nimbus 2000! Biorę.
Idźmy dalej.
Okradnę was ze wszystkiego. A nie mogę tej świeczki wziąć, taka ładna do salonu by pasowała, no. Dobra, no to idę. Są tu jakieś kufry? Nie ma. Dobra, to idę, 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 idę. Już idę, no spokojnie. Smok tak szybko nie odleci, coś czuję. Pat, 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 pat. O, fu, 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 fu. Halo!
Cholera, ten smok łatwo się nie poddaje.
No co ty gadasz?
Co robisz? Musimy uciekać z Helgen! Już!
Ci cesarscy mają tu mikstury. Przydadzą się!
A wy jesteście z nami, czy... A to ty mówiłeś? Nie, to nie ty mówiłeś. Dzień dobry! Panowie, spokojnie, to nieporozumienie jakieś jest. Myślę, że... Czy ja biję dobrą osobę? Tak, dobra.
Już nie żyje!
Żegnaj. Czy ja mogę ich przeszukać? Dlaczego ich nie przeszukałem wcześniej? Wielki miecz oni mają. O, okej, rozebrałem go.
Może znajdziesz tam jakieś mikstury. Na pewno się przydadzą.
Okej. To idziemy dalej, generalnie.
Magazyn. Może znajdziesz tam jakieś mikstury. Na pewno się przydadzą.
Tak, już słyszałem, żeby zobaczyć, czy mają jakieś mikstury, tylko nie usłyszałem gdzie. Co to jest? Czy to jest wiewiórka? Nie, to jest królik, <laughs> okej. Myślałem, że to wiewiórka. Tu coś mają. Uuu, jakiś samogon. Sól mogę... O, ale będę gotową wodę z solą na święta. Pozdro dla kumatych. O, nawet mi strzałeczka pokazuje, gdzie mam zajrzeć. <gasps> Ja już zebrałem im mikstury trochę z półek, a że w beczce jeszcze trzymają, to nie wiedziałem. Okej. Mogę wejść do kominka? Nie, dobra, <laughs> okej. Normalni ludzie pewnie nie sprawdzają takich rzeczy, ale ja muszę. Czy ja się wracam? Chyba tak. Przepraszam pana, gdzie ja mam dalej iść? Aha, tam pewnie. O. Obok tych prawie nagich facetów. <gasps> Tu jest jeszcze miksturka. Wiedziałem. Uuu, drabinka. Sprytne, sprytne. Jest tu coś ciekawego? Nie, dobra. No to lecimy dalej, no.
Już?
Lecimy do tego smoka, pamiętam.
Tędy.
Tak już. <gasps> Uuu, mam sprint.
Pokój tortur. Bogowie, wolałbym... Słyszysz to?
O!
No dalej.
Kogo ja mam bić? Okej, chyba jego.
Ej, uważaj!
W sensie tego, którego zabiłem?
Twoi towarzysze zjawili się w samą
<gasps> Toporek! Ale fajny. O Jezu, jego to... Zapominam ciągle, że jak biorę wszystko, to ich rozbieram.
Tym chłopcom najwyraźniej nie spodobał się sposób, w jaki zabawiałem ich kamratów.
Jest to jakby trochę niekomfortowe generalnie. A to była sala od biologii, widać.
Wiesz, co się dzieje? Smok atakuje Helgen.
Smok?
<gasps>
Proszę, nie zmyślaj. Choć z drugiej strony rzeczywiście słyszałem jakieś dziwne dźwięki dochodzące stamtąd.
Przyda się na pewno na coś.
Chodź, musimy się stąd wydostać.
Uuu.
Nie masz nade mną władzy, chłopcze.
A co tu się stało?
Nie słyszysz mnie? Powiedziałem, że gród został zaatakowany.
Zapomnij o tym starcu. Pójdę z tobą.
O, kto pójdzie?
Chwileczkę. Zdaje się, że w tej klatce coś jest.
Nie zaprzątaj sobie tym głowy. Klucz zgubiłem lata temu. Biedak darł się tygodniami.
Może uda ci się otworzyć ją wytrychami.
O!
Przyda nam się wszystko, co znajdziemy.
Jasne, zabierz wszystko, proszę.
Spróbuję, bo to pewnie jakiś tutorial.
Łap co się da i ruszajmy.
Okej. Ruszaj LS, żeby obrócić wytrych po czym RS, żeby obrócić zamek.
Okej. No to nie było trudne. Biorę. Jakąś księgę wziąłem, nawet nie zobaczyłem jaką. Co masz ciekawego? Złoto i miksturę. Dobra, ciebie nie będę rozbierał, bo i tak już się nacierpiałeś, myślę. To też mogę otworzyć? Jest tutaj coś? Nie, nic nie ma. A tutaj? Tu jest czaszka. Chyba. Chyba tak, nieważne. Dobra, już wszystko mam, możemy iść. Walczyć z tym smokiem czy coś chyba.
W tym kierunku nie ma wyjścia, wiesz.
Myślałem, to toaleta. To niekoniecznie wygląda jak miejsce, w którym chciałbym się wypróżnić. O! Tu też była sala od biologii. Ale oni wyedukowani.
Tędy.
Ciach, ciach, ciach.
Na otchłań, dokąd mamy iść? Gdzie jest wyjście?
No jak to? Dzień dobry!
Za Ulfrika i Skyrim!
Sama jesteś Ulfric. O, jest kolega twój. Ale mi przydzwonił twój kolega.
Pokaż, co potrafisz.
Dobra, może... Jak to niski poziom kondycji? Okej. Okej, dobra.
Zwycięstwo jest twoje!
Dobra. Ała! Jak to się poddajesz? Musisz zginąć. Gin. Nie ma poddaje się. Chciałeś nas zabić. Elo, pan łucznik. Słyszałem, że ma pan problem w walce na odległość. Fu, na blisko, nie na odległość. Na odległość właśnie jest pan dobry, z racji, że jest pan łucznikiem. No.
Zapłacisz za to!
Myślałem, że drugi ziomek się nim zajął. Wait, już? Okej. Dobra. Póki co idzie mi świetnie. <gasps> Wajcha. Wajchnę wajchę.
Zobaczmy, co prowadzi.
Jaka fajna wajcha. Do spuszczania mostu. Ciekawe, jakbym wajchnął ją w drugą stronę, to by się podniósł ten most. Idę sprawdzić.
Chyba mamy szczęście, że nie spadło nam to na głowę.
Aha, i co teraz? Ja mam zrobić niby?
Lepiej się nie zatrzymywać. Reszta na pewno znajdzie inną drogę wyjścia.
Aha, tędy. Czy ja właśnie... Czy to miało tak być, że ja miałem tędy wrócić? Czy... Dlaczego to się stało? Ja chciałem tylko <laughs> sprawdzić wajchę. Czy ja jestem sam? Tak. O. Okej. Dobra, to już widzę, <laughs> zaczyna się dobrze. Jej, kanałami.
Idźmy dalej.
O, ja tylko obszedłem to dookoła. Dobra, spoko. Siema.
Dalej, tędy!
I nie sprawdziłem tej wajchy, no. A tu co jest?
Ach, ślepy zaułek.
<gasps> Mieszek?
Chyba lepiej iść tędy.
Sam jesteś ślepy zaułek. Patrz, tutaj jest droga. Hop. O <laughs> nie. Dlaczego mi nikt nie powiedział, że w tej grze są pająki? <laughs> Dobra, myślę, że to jest dobry moment na zakończenie tego odcinka i pająkami zaczniemy sobie kolejny odcinek. Póki co, dzięki wielkie za to, że byliście. Trzymajcie się i pa pa.